Witajcie, witajcie! Z tej strony Darnok i
Wietnam, witam.
I Tate.
w dzisiejszym odcinku Zero-One najpierw zacznijmy od smutnej rzeczy. Nie będzie za tydzień odcinka Zero-One i będą klip showowe specjale. Smuteczek! No niestety mamy taką sytuację, że jest epidemia.
Tak. Tak, do końca maja będziemy dostawać specjale, które są powtórkami zeszłych odcinków, a po maju w sumie nie wiadomo, jak to będzie, więc niestety to ostatni tydzień, w którym będzie aż taka duża aktywność na naszym kanale. Prawdopodobnie.
Pomyślę o tym, co można zrobić, żeby nie było martwe żeby kanał nie był martwy za długo, aczkolwiek przez moje wypalenie dużymi materiałami, przez to, że będzie, nie wiem, przerwa w nadawaniu jakichkolwiek ciekawych odcinków, to nie mam pojęcia, jak z tym będzie.
W sensie na pewno zrobimy Garo, jak się skończy, ale to jeszcze do tego tak z półtora tygodnia do dwóch, więc no.
Ale przechodząc
Półtora miesiąca.
do odcinka, jesteśmy tam, gdzie skończyliśmy, czyli <laughs> Jin pojawia się przed Aruto, zabierając mu klucz i klucz z Raidenem i mówi mu, że on w zasadzie chce tego wszystkiego, co on mówił i w zasadzie, nie wiem, to co on powiedział, to on miał... On na serio, nie wiem, on nie kłamał wtedy, po prostu on potrzebuje MetsubouJinrai w tym momencie.
Tak, bo wierzy, że MetsubouJinrai jest potrzebny do pełnego wyzwolenia Humegirów i dostajemy walkę między nim i Aruto, która była całkiem spoko.
Tak. Jest dużo CGI, aczkolwiek, cóż, to jest, teraz już tak jest z seriami tokusatsu, że powoli CGI, nie wiem, musi się rozwijać.
Taka fajna, ciekawa.
A się nie rozwija.
<laughs>
Niestety, ale pieniądze.
Zależy gdzie. Garo w miarę to wygląda. Ale to Garo. I walka się kończy tym, że Aruto ma zaatakować Jina, ale Horobi staje mu na drodze. I to jest jakby właśnie ten taki pierwszy sygnał, że jednak Horobi ma w sobie jeszcze to oprogramowanie ojcowskiego typu Humegira, o którym było mówione w poprzednim odcinku.
A, i Aruto nie przeciął Horobiego, jakby co.
Tak, nie przeciął go, bo nie wiem, w sumie to jest dobre pytanie, czemu.
Zawahał się, ponieważ ujrzał, nie wiem, coś, czyn, który robią przeważnie ludzie.
No.
Cały Aruto ledwo co przed chwilą był zły na Horobiego, a teraz nagle jak go widzi, to wstrzymuje się.
Ech.
W sensie Aruto to jest taka postać, która się wścieka, ale jak zobaczy coś miłego i ludzkiego, to on przeważnie wraca do swojego standardowego charakteru.
Te. Ma wybuchy agresji podczas walki, ale to są krótkotrwałe wybuchy.
Jedynym wyjątkiem jest Gai.
Tak, Gaia nienawidzi po dziś dzień. I zanihiluje go przy pierwszej okazji.
Ta, ale ogólnie nie wiem, Horobi ma przez cały odcinek wątek wątpliwości, bo wiem, nie wiem, on nie zrobił tego, ponieważ Arka mu kazała, tylko zrobił to sam z własnej woli, ale nie do końca wie czemu.
I tak. I generalnie ten czyn pozwolił Jinowi i Horobiemu uciec z kluczem.
Ta. W sensie głównie dlatego, że Aruto trochę się zawahał z powodu tego, że ujrzał coś, co jest nie w charakterze Horobiego całkowicie.
Tak.
W sensie później tak Izu mówi, że a co jeśli to co zrobił Horobi, to zrobił to tylko tak, że Arka mu kazała, a nie, że...
W sensie Izu wtedy się odnosiła do tego poprzedniego razu, kiedy nie do tego w tym momencie.
Tak, tak. No tak, ale też, że to mogło być to samo.
Jakby. No tak.
W sensie ogólnie powiedziała to, aczkolwiek Aruto sam przyznał, że w tym momencie to nie do końca musiał to robić.
No tak.
Tak, że w tym przypadku to, tak, że w tym przypadku mogło być inaczej, no bo był bez, nie był podczas, tfu, nie był w swoim kostiumie, tak nagle się pojawił bez żadnej broni do obronienia się, po prostu tak się pokazał, więc Aruto pomyślał, że może być coś na rzeczy.
Ojciec chroniący swojego synka.
Tak.
No tak, ale ogólnie przechodząc do innej części, pamiętacie, jak powiedzieliśmy o tym, że nie wiem, przeszłość Fuły jest okej?
W sensie niepotrzebnie komplikuje już i tak całkiem, całkiem w porządku.
W sensie na moje jest wstawiona za późno, dlatego jest okej tylko, a nie dobrze, ponieważ powinno być pojawić się wcześniej, aczkolwiek wiedziałem, że tak będzie. Fuwa jest normalnym gościem, który po prostu, nie wiem, jest nudny i przez co Gajowi łatwo było go zrobić w jego szczura laboratoryjnego.
Tak, bo jakby mamy tą sytuację, gdzie Naki po uspokojeniu się i przestaniu wywoływania epidemii zombie w mieście poszła do Fuwy i przedstawiła mu całą jego historię. I...
Oczywiście poza ekranem.
No tak.
Ponieważ była nudna.
I... Tak, ponieważ była nudna i nawet Jaiba była zszokowana, jak normalne i nudne życie miał Fuwa przed tym wszystkim.
A i najlepszy moment tego odcinka dla mnie to jest to, jak wreszcie ktoś ogarnął, jakie jest poczucie humoru Fuwy.
Tak!
W sensie, dla mnie to było dobre, ponieważ poczułem, że Jaiba miała jakąkolwiek ludzkość, ponieważ charakter Jaiby, jeśli istnieje, dla mnie jest strasznie nieprzyjemny, jak istnieje, a teraz czułem jakąś ludzkość od niej i to, jak ona reagowała na to, na poczucie humoru Fuwy, to
Nie wiem, lubię.
Ach, nie dowierzała, po prostu nie dowierzała w to, co widziała i chyba każdy by nie dowierzał.
To było najlepsze, to jest najlepsza puenta dla tego powtarzalnego joke'u.
Tak. Nie wiem, jeszcze Naki robiąca Aruto Janaito to też było, mój Boże, nie spodziewałem się.
Jestem ciekawy, czy Aruto kiedyś mu powiedzą, czy zostawią go w cieniu przez całą serię.
Oby go zostawili, Aruto nie musi o tym wiedzieć.
Nie wiem, sobie dla mnie byłoby zabawne, gdyby na koniec, gdyby ostatni odcinek i przed walką Aruto powiedział żart i zauważył wreszcie, jak Fuwa się z niego śmieje.
Ale w sumie jest takie, w sumie mi się to tak po części nie podoba, bo to wygląda na to, że wątek tego, że Fuwa miał jakby wprogramowaną chip z przeszłością, że to jest teraz tylko i wyłącznie w celach humorystycznych, a nie w celu dodania jakiejś dodatkowej głębi.
W sensie, to jest po części moment humorystyczny, ale w zasadzie głębia Fu jest taka, że jego przeszłość była normalna i wszystkie, nie wiem, te jego agresje zostały wbudowane, ale on w pewnym momencie, nie wiem, wyrwał się z oprogramowania, bo nie, że coś, ale Fuwa został potraktowany jak android.
Ech. No.
Ale wyrwał się ze swojego programowania i stał się osobą, która jest bliższa jemu, a jednocześnie jest inną osobą niż był kiedyś.
No tak, ale dalej jest to wrażenie, że po co ten wątek? Po co to dodawać?
W sensie ja nie miałbym kompletnie nic do tego wątku, gdyby, tak jak Darnok mówił, został wprowadzony wcześniej. Bo to jak on został wprowadzony w tym odcinku z Gajem i Jaibą, że i nagle to taki ważny wątek wydawał się wtedy i...
I dalej nic z niego nie wynika, tak naprawdę.
No tak, jakby na moje przeszłość Fuwy, znaczy fakt, że jego wspomnienia są fałszywe, powinien zostać ogłoszony mniej więcej, kiedy Rampage Bullet się pojawił.
Mhm.
Tak, ale
I wtedy wszystko by pasowało.
ogólnie... Poza tym zaczęła się wojna Zai, ponieważ Gai jest wkurzony przez to, że Naki przejęła kontrolę nad Zajaspekiem i spowodowała duży, nie wiem, cios finansowy w jego firmie.
Swoją drogą, to jest cudowne. Nagrał on takie nagranie do ludzi, że otrzymaliśmy...
Propaganda.
To jest propaganda marketingowa.
Halo?
Że no nie, to nie jest propaganda, to jest hipokryzja, no bo
Propaganda i hipokryzja często idą w parze.
otrzymaliśmy zgłoszenia liczne odnośnie Zajaspeka, że ludzie, którzy go używają, wpadają w szał i że ten. Więc proszę was, dalej używajcie Zajaspeka.
W sensie poinformował, że zabezpieczenia zostały zaktualizowane.
Nie to coś, ale Aruto też często mówił o ulepszeniach technologicznych, żeby, nie wiem, Himagiri rzadziej wpadały w szał i nikt mu nie wierzył wtedy, to czemu Gajowi mają teraz wierzyć?
Więc nie powinno się to już... Tak.
No tak.
Bo ludzie w uniwersum Zero-One to są idioci. Nie oszukujmy się.
Chciałem się kłócić, że nie, że to jest realistyczne, ponieważ różne rzeczy, ale Gai jest... Ale kiedy ustawiam argument używając Gaja, to zawsze to łamię się nad tym, że gdybym był na jego miejscu, zrobiłbym 1000 razy rzeczy lepiej, nawet jeśli bym chciał robić to samo, co on.
<laughs> No więc tak.
Ale ogólnie wojna między Zają a MetsubouJinrai.
MetsubouJinrai.
No wojna no była super.
Było super.
No dwie armie się zderzają. Na środku walka między Gajem a Horobim i pokazuje się, Horobi ma talent i jest, nie wiem, super umiejętny w walce, ale de facto mam wrażenie, że Gai i nie wiem, albo nie walczy na poważnie przez większość czasu, albo nie wiem, nie używa wszystkich swoich umiejętności, ponieważ ogólnie zauważyłem tego wcześniej, ale wszystkie umiejętności, jakie on ukradł z innych Progress, kiedy używa swój Jacking Break, to on może teraz je odpalić bez wysysania Jacking Break od jakiegoś czasu. Ja tego nie zauważyłem w sumie.
Tak, bo on już ma tak jakby na stałe.
Tak, jakby on miał te dziwne latające coś od Shining Assault Hoppera cały czas, więc... I używał tego nieraz potem. Tak więc to akurat nie jest niczym nowym.
No tak, wiem.
I ten, już jesteśmy na takim etapie, że już można perfekt runować Gaja, ani razu się uderzyć, a niestety Horobi przegrał.
Ta Horobi został potraktowany, szybko przegrał pierwszą bitwę z Gajem.
Załapałeś żart?
Tak, załapałem, ale nasi widzowie nie załapają, więc nie chciałem się do niego odnosić.
A miał kurczę wyjść.
I pojawił się Aruto, który ratuje Horobiego.
Ratuje, Horobi się do niego bardziej przekonuje. Aruto daje radę podczas walki, aż Gigery się pojawiają. A później i ratuje dzień.
I wtedy pojawia się Naki.
I ja uwielbiam to, ile ja mogę, nie wiem, robić porównań między Naki a nekromantami.
No, wskrzesza zmarłych, w sensie kontroluje Humagiry jako bezmózgie zombie, kontroluje roboty. To jest zdecydowanie.
I ma imię, które znaczy śmierć.
Dokładnie. Tak.
I już jest coś, co nie było wcześniej, mianowicie zaczyna się powoli to, że Horobi coś zaczyna robić ze sobą, że coś zastanawia się nad tym, że robi coś, co nie jest cały czas według arki tylko i wyłącznie.
Tak, jakby Aruto w końcu do niego choć trochę przemówił.
Ja.
Tak.
I ten właśnie Horobi zaczyna powoli jakby rozumieć, że on też może mieć osobliwość w tym momencie.
Ja. Ogólnie Gai jest totalnie zniszczony, nieważne, w tym momencie to ja mam takie, on powinien, już w fabule on nie ma miejsca, ponieważ jego technologia będzie hakowana zawsze, ponieważ on te chipy pewnie zamontował w tych kolesiach, jego nie, z AIMS, ponieważ chciał mieć nad nimi kontrolę. Ale przez to, że ma tą kontrolę, to ją można przejąć, ponieważ on nie ufa nikomu i przez to jego technologia zawsze będzie, ma teraz 1000 szans, że zostanie użyta przeciwko niemu i zostanie pokonany, nieważne czego użyje. Poza Thousand Driverem, ale są silniejsi kolesi od niego. Większość osób go nie znosi.
Właśnie przez to, że teraz jego technologia będzie hakowana na cały czas, właśnie dlatego uważam, że Gai ma jeszcze miejsce w tej fabule, bo na moje... Właśnie teraz może być z nim interesująco, bo on teraz będzie zdesperowany i on będzie próbował wykonać wszelkie środki, żeby zapobiec katastrofie, jaką jest upadek swojej firmy, i to może być ciekawe do oglądania.
W sensie, może bym to poczuł, gdyby jego wkurw na to nie był którymś już wkurwem na to, że został pokonany.
W sensie on się wkurwiał po prostu, ale teraz będzie zdesperowany i to jest jakby różnica. Desperacja, wkurwienie to jest są dwie inne uczucia, dwa inne uczucia.
Nie wiem, mam wrażenie, że to nie pójdzie nigdzie dobrze, ale to jest moje przekonanie i tym, że Takahashi lepiej mu wychodzą memiczni villaini niżeli villaini.
Tak właściwie to Gai już powinien zacząć być zdesperowany, kiedy został pokonany przez Metal Cluster Hoppera,
W sensie został pokonany, ale jeszcze nie był w sytuacji podbramkowej wtedy, de
ale co ja tam wiem.
Ta, ale
facto.
No ale na moje już powinien.
Teraz właśnie dopiero jest jakby w sytuacji podbramkowej, więc teraz na moje powinien być full desperacja.
miejmy nadzieję, że coś takiego będzie, bo jeśli nie będzie, to ja będę znużony.
No, tu się zgodzę z tobą akurat.
Bo nie, że coś, ale jak nie jestem fanem motywacji pieniądze, ponieważ to dla mnie pusta motywacja i nudna i powtarzalna i użyta tyle razy i widziałem ją tyle razy, że mnie nie rusza, to desperowani... Villaini, którzy są zdesperowani, potrafią być interesujący, tylko że tą desperację trzeba dobrze napisać.
No tak, tu się zgodzę. No cóż, trzeba poczekać, co Takahashi nam przyszykuje na następne odcinki.
Ale ogólnie zakończenie odcinka...
Horobi generalnie jeszcze po tym, jak cała wojna się skończyła, jakby pomyślał, że
Raczej bitwa to jest, nie wojna, tylko bitwa.
no bitwa, wojna, wojna brzmi lepiej. Jak się ta cała bitwa skończyła,
Bitwa jest jedna, wojna to jest kilka bitew.
Nie kłócimy się.
nieważne. Jak ta cała bitwa została skończona, to Horobi zaczął myśleć, że całe marzenie Aruto z tym, że Humagiry i ludzkość uśmiechają się razem i taka przyszłość Ziemi, to Horobi zaczął myśleć, że to się może spełnić. Jakby powiedział, że Aruto może być tym, który zmieni los Humagirów.
To było
Powiedział może, nie znaczy, że w 100% wierzy.
No tak, nie wierzę na 100%, ale jakby już bierze pod uwagę tą możliwość.
w sensie to było takie coś, że okej, dalej będę robił to, co chciałem, dalej będę zmierzał do pokonania ludzkości, ale Aruto ma jakąś szansę, jako że uznaje go za wyjątkowego człowieka, coś z tym zmienić.
A teraz przejdźmy do rzeczy, która mnie wkurzyła w tym odcinku.
No tak. Ikazuchi?
Czemu zapowiadacie, że postać w, nie wiem, zapowiedzi odcinka, że postać jakaś się pojawi, bo wiecie, jak działa zapowiedź odcinka, że się postać pojawi i coś będzie robić, a Ikazuchi dosłownie pojawia się na ostatnie sekundy odcinka, żeby nie zrobić nic.
Ikazuchi! Nawet jak zmartwychwstajesz, to jesteś rozczarowaniem tą serią. Brawo!
Ale przynajmniej tym razem pożył dwa odcinki, teraz pożyje dwa odcinki, nie jeden.
Znaczy rozczarowaniem tej serii. Ech.
O, jestem ciekawy, czy pożyje 3 odcinki.
Naprawdę, jakim cudem MetsubouJinrai ma tak świetne postacie i obok nich jest Ikazuchi.
W sensie, Ikazuchi to Winter Soldier, tylko bez charakteru za bardzo.
Ej, proszę mi nie obrażać Winter Soldiera, on jest zarąbisty.
Ja powiedziałem Winter Soldier, tylko że bez charakteru.
A, dobra. Dobra, sorry.
Ponieważ jego normalna część, czyli Raidena, jest spoko i w ogóle, ale jego persona śpiącego agenta MetsubouJinrai nie ma charakteru.
No tak. Kompletnie. Zero, nul. A to Naki ma być tą bezosobową.
Która ma więcej charakteru na moje niż Ikazuchi przez to, jak się zachowuje i przez to, jakie ma interakcje z innymi.
Każdy w tej serii ma więcej charakteru niż Ikazuchi.
Ta, ale podsumowanie, odcinek mi się podobał. Jak wam?
Odcinek był super.
Był spoko.
Jak mówiłem, nie będzie raczej odcinków
I przez długi okres.
podsumowujących odcinki, ponieważ specjale clipshowowe nie są moją rzeczą i nie będę ich oglądać raczej.
Przy montowaniu tłumaczenia będziesz.
Nie będę robił...
A one, ale nie będą one zaliczone jako następne odcinki, tylko po prostu jako...
Nie, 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 to są specjale.
O, dobra.
Więc nie będziemy robić z nich pogadanek, bo nie ma kuźwa sensu po prostu.
Bo to tylko clip show.
Tak samo z poprzednich specjali poza Project Thouserem.
No tak.
Więc ja... Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się filmik podobał. Jeśli jesteście po raz pierwszy, to zachęcam szczerze do subskrybowania nas. I pamiętajcie, we are just a passing through fandom. Narka.
Na razie.
Hej.